Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.
Ta przedziwna stara opowieść zaczyna się w dniu pogrzebu właściciela małego, biednego młyna, gdzieś na obrzeżach pewnego miasteczka. Miał on trzech synów. Przyszedł czas, aby synowie podzielili się spadkiem. Najstarszy z synów odziedziczył wiatrak, który był w zasadzie jedyną częścią, która z młyna pozostała. Drugi młodszy syn otrzymał ciężko pracującego osła, a najmłodszy z nich...
Kota?
Zgadza się, to wszystko, co ojciec ci zostawił.
Wszystko? Nie ma nic więcej?
Nic a nic. Stoi jasno na białym. Mojemu najmłodszemu synowi pragnę zostawić kota, który tak oddanie służył nam przez wiele lat, łapiąc myszy.
A, tylko jeden kot.
Mam cię! Za wolno, za wolno, za wolno! Szybciej biegaj!
Na całą głupotę świata, jak ja mam wyżyć z jednego kota?
Daj spokój. Poza tym twój ojciec naprawdę nie miał ci co zostawić.
Za głośno, cicho mi tam! Nie rozumiecie, że macie być cicho?
Co to? Co słychać, szefie? Kiepsko coś wyglądasz. A, wiem! Znowu biłeś się z braćmi i znów przegrałeś, co? <laughs> No tak, nawet jak wiesz, że jesteś słabszy, nigdy nie odmówisz bójki.
To przez ciebie między innymi jestem nie w sosie.
Ej, zaraz, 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 spokojnie, a co ja niby zrobiłem?
Nie chodzi o zrobiłem czy nie zrobiłem. Chodzi o to, co dostałem od ojca w spadku.
Mnie?
Tak, jedyne co mam to ty.
No, no tak, twój ojciec dobrze wiedział.
Że niby co?
No, że ze wszystkich braci tylko ty tak naprawdę jesteś mi życzliwy, tak? No dobrze wiedział. <laughs>
Ach.
W związku z czym, bez wahania, dał mnie tobie, mając nadzieję, że z radością mnie przyjmiesz. Wierz mi, powinieneś mu być wdzięczny. <laughs> Tak.
A, to wspaniale. A jak ja mam się z ciebie utrzymać, co?
A ja jestem wdzięczny twojemu ojcu, bo, no... Gdyby mnie dostał któryś ze starszych braci, byłbym bez przerwy kopany, a na koniec zostałbym pewnie parą rękawiczek. <laughs>
To jest pomysł. Gdybym zrobił rękawiczki z tego futra, mógłbym pewnie dostać jakieś pieniądze.
Fe, nie lubię tak. Przestań już. W skrócie, potrzebujesz pieniędzy, tak?
A czy to nienormalne? Moi bracia dostali wiatrak i osła i będą w stanie dać sobie nieźle radę, a ja?
A ty masz jedynie kota i nic jeszcze nie wiesz o świecie, nie tak jak oni. I co więcej, jesteś młodziutki i z całym szacunkiem do twojego umysłu, ale po nim też niewiele możesz się spodziewać.
Słucham?
Tak, tak, zrozumiałem. No to co, idziemy do miasta? <laughs> Całkiem dziwni ci ludzie. Wygląda na to, że nie umieją żyć bez ciągłego dźwięku złotych bądź srebrnych monet w kieszeniach. Tak. A ujmę to tak. Ja jestem w stanie całkiem ciekawie spędzić dzień, łapiąc nie więcej niż trzy myszy. I dlatego też nigdy w życiu, aż do teraz oczywiście, nie użyłem słowa nuda. Jak to jest? Szefie, nie chciałbyś dać sobie spokój z tą beznadziejną pogonią za pieniędzmi i spróbować żyć tak jak ja? Mógłbyś cały czas żyć wygodnie.
Nie, dziękuję, tak mi bardzo dobrze.
Bo w tej sytuacji mógłbym cię nauczyć, bo wiesz, no nie ma nic równie wybornego niż uganianie się za myszą, by ją potem schrupać ze smakiem. <laughs>
A już dosyć, dosyć! Nie potrzebuję twojej nauki!
O, o, to tutaj.
To zakład szewski. Chodzi o to, że mógłbyś tu trochę popracować, tak?
Nie.
Więc co zamierzasz zrobić? Moje buty nie są jeszcze wcale zniszczone, a jakbym kupił jakieś nowe, nie zostałoby już ani grosza na życie.
A, czy mam przez to rozumieć, szefie, że masz w tym momencie pieniądze na jedną parę butów, tak?
No co? Co masz na myśli? Hej, czekaj no, co chcesz zrobić? Stój!
Dzień dobry.
Hmm.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Macie jakąś sprawę?
Chciałbym się dowiedzieć, czy mógłby pan szybko zrobić parę butów.
Czy nie mówiłem ci już, że nie potrzebuję butów?
Ale coś nie tak? Możesz to mnie zostawić. Więc jak będzie, panie szewcu? Mógłby pan?
Macie jakieś pieniądze?
Jak pan zapewne rozumie, ja nie, ale, ale mój pan z pewnością trochę ma. No, mam rację, tak?
Chodźmy już do domu, to wcale nie czas na żarty.
Oczywiście, że to nie żart.
Hej, wy dwaj, jak chcecie sobie ze mnie stroić żarty, to wynocha stąd natychmiast, bo jak nie, to pożałujecie.
No i zobacz, coś szefie narobił. Przez to twoje marudzenie szewc się zdenerwował.
Hej!
Idź mu pokaż.
Pokaż mu co.
Jak co? Pieniądze. Nie denerwuj go bardziej, bo będzie kiepsko. Idź, pokaż mu.
Hmm?
Widzi pan? <laughs> Haha, ma pieniądze, prawda? I co pan myśli? Za to można by zrobić jedną albo nawet dwie pary, prawda?
Tak, myślę, że mógłbym zrobić jedną parę.
No tak, jedną parę dorosłych.
No tak.
Więc to znaczy, że dla mnie zużyłby pan mniej skóry i coś by zostało, co?
To ty chcesz te buty?
Właśnie to mam na myśli.
A to co ma znaczyć?
A to ma znaczyć, że zamiast robić buty dla ludzi, bardziej się będzie opłacało zrobić buty dla mnie. Czy byłoby możliwe, panie szewcu, że za te pieniądze zrobiłby mi pan też kapelusz?
Jeśli dla ciebie są te buty, to i kapelusz da się zrobić.
No to uściśnijmy sobie dłonie. Umowa stoi? Myślę nawet, że dam sobie zrobić botki. Będą wyglądały, ho, bardziej elegancko. Chciałbym takie do pół uda i żeby miały jakiś ładny hafcik, coś takiego. Niech pan użyje miękkiej skóry cielęcej. Kolor chciałbym czerwony i ładny wysoki obcas. Ostrogi też oczywiście. Nigdy nie wiadomo, może będę musiał dosiąść konia, więc no.
A, no tak. W końcu naprawdę nic mi już nie zostanie. E? A?
Tada! I jak, szefie? Podoba ci się?
Wspaniale! Wyglądasz jak <laughs> najprawdziwszy szlachcic. Naprawdę tak uważam. Z takim wyglądem na pewno nigdzie mi nie przyniesiesz wstydu.
Jestem tym wszystkim dogłębnie wzruszony. No w każdym razie wygląda na to, że w dzisiejszych czasach, nawet jeśli się niewiele potrafi, wielu ludzi uważa, że dobry wygląd jest w stanie wszystko zatuszować. Myślę, że mnie również będzie dane dołączyć do tej grupy.
Dostojeństwo słychać nawet w twoim głosie.
Proszę, powiedz, że stałem się zupełnie innym kotem.
W każdym razie, patrząc na ciebie, trudno mi uwierzyć, że to ten dawny kot z młyna. Trochę szkoda, co? Gdybym miał więcej pieniędzy, kupiłbym ci również taki wspaniały płaszcz.
Jesteś zaiste dobrym człowiekiem. Wydałeś wszystkie pieniądze na swojego kota i jeszcze mówisz, że kupiłbyś mi płaszcz?
Gdybym to zrobił, mógłbyś śmiało mówić, że służysz u jakiegoś barona.
No, nawet bez dokonania kupna owego płaszcza już czuję się, jakbym służył w domu hrabiego. Hej, mistrzu!
O nie!
Hmm?
Mistrzu!
Tak, słucham.
Jestem głodny. Czy istnieje możliwość przygotowania nam posiłku?
Owszem, dania mięsne, rybne, przygotowujemy cokolwiek sobie zażyczycie.
No, to super.
Hej, co ty chcesz zrobić?
Po prostu spożyć posiłek. Mistrzu, tak żeby wystarczyło dla nas obu. Przynieś nam duże porcje, z jakich przecież słynie ten lokal.
Mm, wedle życzenia.
Co ty do licha knujesz, a?
Ja nic nie knuję. Miau.
Zdajesz sobie sprawę, że ja nie mam ani grosza przy duszy?
No jasne, że wiem.
To co ty wyprawiasz? Za to jedzenie trzeba zapłacić.
Masz absolutną rację. Miau.
To co zrobisz? Chcesz zjeść i uciec?
Co? Skąd? Jak można tak myśleć?
Ha! W takim razie co zamierzasz zrobić, u licha?
Nic absolutnie nie zamierzam zrobić.
Hmm, przepraszam, że tak długo to trwało. Życzę smacznego.
Nie, doskonałe.
Co ja zrobię?
Spróbuj tego. Nie wolno się martwić, gdy ma się przed sobą takie pyszności. Po pierwsze, to szkodzi zdrowiu. Po drugie, byłoby marnowaniem tego przewspaniałego jadła. Więc proszę, zostaw to mnie.
Jak ja mogę to zostawić? Nie mam ani grosza.
Doprawdy, nie ma się czym martwić.
Absolutnie. Nie ma się czym martwić, to pychota.
Mm, mm, mm.
A, a doskonałe.
Uwaga, uwaga. A teraz czas na specjalność zakładu.
Mm, pachnie wybornie. Ciekawe, co to za mięso.
To są przepiórki, dopiero co złapane w pobliskim lesie.
Przepiórki?
Przepiórki są bardzo sprytne i trudno je upolować. Podobno nawet na królewskim stole coraz rzadziej się pojawiają. Takie są pyszne. Gdzie się podziały przepiórki?
O! A?
Dlaczego skoro mówię, że zjadłbym przepiórkę, nawet nie jesteście w stanie żadnej złapać?
Nie udało się tym razem.
Za każdym razem przestań się powtarzać! Ach, przepiórki, te pulchniutkie przepióreczki z mnóstwem tłuszczyku. Odtrąciłyście mnie i poszłyście sobie.
Mm. Wyśmienite. Mm.
Mm, przepiórki są w tym roku naprawdę udane.
Niemożliwe, żeby król nie miał na nie ochoty.
To ulubione danie króla.
Ulubione danie króla?
Dokładnie tak.